Witam Ciebie na moim kanale, tutaj Mały Dewiant, Łukasz Grodzki. Będzie o tym, co na tym kanale znajdziesz w ogóle. Tutaj są moje live'y z pracy, którą wykonuję, związane z projektowaniem gier, shortsy też, odcinki różnego typu. Każdy może tworzyć gry, czyli o tworzeniu gier, taka seria. Podcast również na różne tematy i co więcej, inne materiały też się zdarzają czasami. Jestem obecny na Facebooku, Instagramie, tworzę świetnego bloga, który jeszcze jest ukryty, ale będzie niedługo, myślę w czerwcu 2025 już widoczny. Tworzę też newslettera i jest taka społeczność na Facebooku nasza gamedev, także można też znaleźć na Grodzki Studio, w tej chwili się tak nazywa ta strona, ale będzie inna nazwa. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nauczę Cię biznesu, tworzenia gier i sztuki. Mój pseudonim jest muzyczny, także możesz sprawdzić moją muzykę Mały Dewiant. Zapraszam Cię do hip-hopu, instrumentalne również utwory, takie klasyczne typowo. Tworzę muzykę na wizji, także to jest bardzo ciekawe, myślę. Jestem przedsiębiorcą internetowym, handlarzem, pisarzem, grafikiem, projektantem gier, tak? Inspiruję, edukuję i daję rozrywkę. Dla Was, specjalnie dla Was to wszystko robię. Sprawdź moje produkty i usługi na mojej stronie. Znajdziesz ją gdzieś w opisie pewnie. Jestem autorem książek, gier, jak mówiłem, muzyki. Robię ciekawe projekty. Wspieraj polski biznes, po prostu. Wspieraj polski biznes. Zrób jakiś zakup. Mogę polecić Ci książkę Podziemia Biznesu. To jest moja książka, Podziemia Biznesu. Wersja 0.9 na dzień nagrywania tej prezentacji. Można płacić blikiem, szybko dostaniesz tą książkę. Jest świetna, dużo porad biznesowych, o grach, trochę o sztuce, trochę też opowieść, taka biografia moja, także bardzo ciekawe rzeczy. No i cóż, powiedziałem, co chciałem powiedzieć. To chyba wszystko tutaj w tej prezentacji. Zapraszam Cię do subskrypcji. Oczywiście, jeśli Ci się podoba kanał, to pisz komentarze, napisz maila do mnie czy coś, co mam poprawić, jak lepiej to zrobić, żebyś był zadowolony z mojej pracy. No i cóż, sprawdzę, czy wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć i kończymy po prostu tą prezentację. Nie ma co przedłużać. Jestem też handlarzem i zapraszam do Lublina na Podzamcze. Ostatnia niedziela każdego miesiąca jest tam giełda antyków. Ja tam jestem, handluję, także można mnie spotkać i pogadać ze mną w Lublinie. Podzamcze, tak? No i cóż, to chyba wszystko będzie. Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Ci się podobało, że będziesz chętnie korzystać z tych materiałów, które Ci udostępniam. Serdecznie zapraszam do mojej strony i bądźmy w kontakcie po prostu, tak? Mały Dewiant. Hej!